Siema, jestem Nita, a dziś zagramy solo, bo nie mam przyjaciół. Dobra, jesteśmy już w pierwszej gierce. O cholera, nie ten skin. Dobra, idę zmienić skina. Idę dobić tego kartona.
Nie dla psa kiełbasa.
Co za debil.
Pora umierać.
Jestem już w trzeciej gierce, sprzydałoby się wygrać. Tam jest ten frajer, co myśli, że jak ma kask, to jest cool. Chodź się bić, Bambiku.
Nie.